Siemanko, z tej strony Kosekx i chciałbym zaprezentować mój poradnik, jak dołączyć na kanał w Mirku pod tytułem Mixy albo C W. Więc tak, odpalamy Mirko. Czekamy, aż załaduje się napis Continue. Czekamy, aż załaduje się drugi raz. Dobrze. Wyskakuje nam okienko, gdzie mamy wpisać nickname alternative. Wpisujemy nickname, służy do tego, jaka nazwa będzie wyświetlana. Wpisujemy na przykład, ja mam przykładowo Kosekx, tak? Alternatywne to jest znaczy, że jak nickname będzie zajęty, to to drugie to ci wyświetli, to nie trzeba pod spodem napisane. Dobrze, to nie wiem, na przykład wpisujesz Kosekx, ja wpisuję to samo. Name nic, email nic, nic tu nie klikamy, włączamy servers. Szukamy QuakeNet. QuakeNet y, praktycznie zawsze jest gdzieś po środku, więc wyszukujemy go z środka. U mnie jest podświetlony jako pierwszy, ponieważ mam go wybranego. Że jak znajdziemy QuakeNet, wybieramy spośród pięciu random server. Więc jak znajdziemy random server, klikamy OK. Mamy tu przy QuakeNet Kosekx i na dole QuakeNet Kosekx y, czerwone takie kółeczka, czy co to jest. Żeby tego się pozbyć i żeby się połączyć, musimy kliknąć na piorun. Klikamy piorun. Piorun, czy to jakieś tam ptaszki odwrócone, jak to woli. Ja wolę piorun. Ładuje nam się wszystko, pokazuje nam się miejsce, gdzie możemy wpisać. Tutaj. Wpisujemy na przykład, żeby dołączyć do kogoś lub poszukać kogoś do miksa, wpisujemy mixy kropka p l. Łączy nam się, pokazuje liczbę graczy, wszystko co piszą. Jak chcemy na przykład napisać do jakiegoś, przykładowo piszemy zagram miksa, szukamy do miksa, klikamy na niego dwa razy, pokazuje się jego czat, z nim możemy pisać, na przykład tu cześć. I wyskakuje, możemy się z nim pisać. Dobrze. Jeśli chcemy dodać jeszcze jedną zakładkę, na przykład C W, chcemy, masz klan i chcesz zagrać miksa, czy tam jakieś P, P C W, czy tam co wolisz, wpisujesz c w kropka p l. A żeby wyłączyć drugi kanał i nie klikać jeszcze raz pioruna, trzeba kliknąć to serduszko. I tu wyskakuje tam co oni piszą, tam w ogóle jakieś bzdety trollololo. Dobra, to był mój pierwszy poradnik, chciałbym podziękować za oglądanie i na razie.